5 oznak, że jesteś w związku z właściwą osobą. Z taką osobą, że normalnie szanuj ją jak najcenniejszy skarb, dlatego że takie sytuacje, o których zaraz powiem, zdarzają się raz na naprawdę dużo razy. Hashtag wszystko dla zasięgu. Punkt numer 1 to jest fakt, że możesz być przy tej osobie z sobą. Nie musisz nikogo udawać, nie musisz niczego udowadniać. Masz takie poczucie i rzeczywiście tak jest, że ta osoba kocha cię taką, takim, jakim jesteś. Punkt numer 2 to jest fakt, że ta osoba akceptuje twoje słabostki, no bo raczej nie odkryję Ameryki, jeżeli stwierdzę, że każdy ma jakieś wady, jakieś swoje przyzwyczajenia, powiedzonka czy dziwne rytuały, o których na ogół wiemy tylko my sami albo czasem najbliższa rodzina, bo zazwyczaj jest nam po prostu wstyd na myśl o tym, że ktoś inny mógłby się o tym dowiedzieć. A idealna osoba w związku nie dość, że to akceptuje, to jeszcze jej się to podoba, dlatego że czuje, że jesteśmy przy niej autentyczni. A zanim przejdę dalej, nie zapomnij zaobserwować mojego profilu, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Punkt numer 3 to jest podobne poczucie humoru. Bo życie życiem, obowiązki obowiązkami, ale czasem trzeba się pośmiać. Sam jestem akurat takim szczęściarzem, że wiem, jakie to jest wspaniałe uczucie, kiedy druga strona doskonale rozumie twoje poczucie humoru i czasem jest tak, że normalnie jak znajomi z ławki szkolnej wystarczy, że na siebie spojrzycie i zanosicie się śmiechem, dlatego że doskonale rozumiecie humor kontekstu sytuacji, w której w danym momencie się znaleźliście. Punkt numer 4 to jest fakt, że możesz z tą osobą porozmawiać na poważne tematy. Ta osoba nie ucieka od tego, no bo wiadomo, możemy mieć wspólne poczucie humoru, możemy się dobrze bawić ze sobą, nawet jeżeli związek już trwa latami, ale jeżeli nie ma możliwości porozmawiania na trudne tematy, to zawsze to prowadzi do jakichś poważnych kryzysów, bo jakkolwiek nie kochalibyśmy drugiej osoby, to jednak zawsze trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy odrębnymi jednostkami i niemożliwością jest to, że zawsze we wszystkim będziemy się ze sobą zgadzać. Punkt numer 5. Poczucie wzajemnego wsparcia. Jeżeli masz poczucie, że twoja druga połówka jest z tobą na dobre i na złe, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji się znajdziecie, to ona, on cię nie opuści. No to możesz mi uwierzyć, jesteś prawdziwym szczęściarzem, prawdziwą szczęściarą. Dajcie znać w komentarzach, co sami o tym myślicie. Pozdrawiam!